trzysta sześćdziesiąt pięć. Co się stało z kalendarzem? Rozdział pierwszy. Fruwające kartki robią wielkie zamieszanie. Papa Gregor siedział właśnie w swojej wielkiej komnacie i rachował. Rachował i nijak nie mógł się doliczyć. Ciągle wychodziło mu za dużo. Wielka komnata, do której światło wpadało przez wspaniałe okna, z każdą chwilą coraz bardziej wypełniała się kartkami. Na tych kartkach były daty i właśnie tych dat było za dużo. Kartki z cyframi fruwały pod sufitem, walały się po kamiennej podłodze. Wyglądały wtedy jak wygrzewające się w słońcu koty albo krążyły, bzycząc jak muchy i całkiem niespodziewanie spadały prosto na stół. Papa Gregor już, już, już chciał je łapać, kiedy one podrywały się do góry i znowu zaczynały krążyć wokół wiszącej lampy ze świecami. Z siwej głowy papy Gregora, na której nie było zbyt wielu włosów, zaczęła powoli unosić się smużka dymu. Takiego najnormalniejszego biało-szarego dymu, jaki zimą leci ze wszystkich kominów w mieście. Co się stało z kalendarzem? Zawołał. Sam do siebie na całe gardło. Nie mogę zrozumieć. Zawołał jeszcze głośniej i wtedy rozległo się bardzo nieśmiałe pukanie do drzwi. Co cię niepokoi, papo Gregorze? Spytał Lilius, wkładając niepewnie głowę w uchylone drzwi komnaty. Lilius był bardzo grzecznym człowiekiem, więc jego pytania też brzmiały nadzwyczaj grzecznie. Porcelanowa twarz miała zwykle bardzo grzeczny wyraz, a szyja, ręce i nogi wiły się wokół niego niczym zielone łodygi. Papa Gregor spojrzał ze zdumieniem, tak jakby właśnie razem z krzesłem i stołem, przy którym siedział, wrócił z bardzo dalekiej podróży. Nie była to jednak podróż do dalekich krajów, ani egzotyczna wyprawa na wielbłądzie. Była to podróż w czasie. Czasie, który jakoś dziwnie rozciągał się i skracał, a teraz nagle wydawało się, że jest go za dużo. Przynajmniej w niektórych miejscach.
Nie jest to częsta okoliczność, wszyscy raczej narzekają na jego brak. Na to, że nie zdążyli, że musieli się spieszyć, że zabrakło im na coś paru minut, a tu nagle za dużo? Ileś takich dni, które nie chcą się zmieścić w kalendarzu. Nie chcą się zmieścić, odpowiedział po dłuższej chwili papa Gregor i poczochrał swoją głowę, na której nie miał zbyt wielu włosów. Lilius, stojąc w progu, patrzył na niego zmartwiony i też miał wielką ochotę poczochrać się po głowie, tym bardziej, że jego włosy były długie i wiły się jak płatki lilii. Już podniósł rękę do góry, kiedy nagle poczuł, że coś musnęło go lekko po czole. To była jedna z fruwających dat, które tak martwiły papę Gregora. Lilius skoczył na oślep, chcąc je pochwycić, ale wpadł przy tym na stół i zrzucił wszystkie pozostałe, które natychmiast zaczęły fruwać jak opętane po całej komnacie.